Halo. What the fuck?
Siemanko, dzisiaj nagrywamy challenge dwieście sześćdziesiąt nuggetsów.
Chicken nuggets, McNuggets. Yy, dużo sosów.
Co wam, co wam możemy powiedzieć? Zobaczcie, ile tego jest tutaj. Grom.
Jak zwykle z motyką na księżyc. Ja jeszcze będę to zagryzał frytkami, aczkolwiek tego nie liczę do wyniku. Po prostu lubię te frytki i lepiej mi smakuje razem.
Mamy tutaj każdy sos, każdy rodzaj, każdy smak, cztery, cztery, cztery rodzaje.
Musztardowy, słodko-kwaśny, każdy.
Czekaj, kto to jest?
Siemanko.
Siema, co ty tu robisz?
Co, co wy robicie? Co to jest?
No, nagrywamy challenge.
Stary, robimy challenge.
A ty?
Jaki challenge?
No.
Umrzyj z przejedzenia challenge? Co to jest?
dwieście sześćdziesiąt nuggetsów.
I we dwójkę to jecie?
Tak, zamie- tak zamierzamy, no.
No chyba że chcesz się dołączyć.
No ja maksymalnie zjadłem dwadzieścia kiedyś, ale...
No to dawaj, siadaj z nami, nagramy.
Najwyżej nam pomożesz, co?
Zobaczymy, zobaczymy.
Ej, ile tu tego jest?
dwieście sześćdziesiąt.
I chcieliście to zjeść we dwójkę?
No, na kolację, nie? Już,
My tak
Nie
już, już
robimy.
wierzę, ej.
późno, już późno, to...
Ej. Jaja sobie robicie.
Nie, no naprawdę, no.
Jak chcesz, to pomóż.
Nie, halo, ukryta, ukryta kamera, czy o co chodzi?
No dawaj, siadaj, siadaj. Nie no, jest, jest jawna.
Jest jawna kamera.
Dobra, jest jedna jawna, ale...
Nagrywamy odcinek.
What the fuck? <laughs> Jest jedna jawna.
Dawaj, zmieniaj koszulkę i siadaj tutaj z nami. Nagramy razem.
Teraz tak na poważnie, moi drodzy, mamy challenge dwieście sześćdziesiąt McNuggetsów na trzy osoby. Chłopaki z kanału Pełną Gębą zaprosili mnie na challenge i teraz tak szczerze, ja maksymalnie postanowiłem podjąć się sześćdziesięciu McNuggetsów, oni jedzą po sto, czyli mniej więcej jakieś pięć tysięcy kalorii
Posto.
Dużo.
na osobę. Łącznie dwanaście i pół tysiąca kalorii w tych wszystkich McNuggetsach, więc zjemy to, mam nadzieję.
Musimy.
I zobaczymy, jak pójdzie. Oprócz tego wyzwania, moi drodzy, mamy jeszcze jeden challenge dla was, bo jeśli pod tym filmem uda wam się przekroczyć dziesięć tysięcy polubień, a na ich kanale wybije liczba sześciu tysięcy subskrybentów, to wtedy robimy jeszcze jeden challenge. Ja zafarbuję włosy na różowo, a chłopaki golą się na łyso. Także naprawdę będzie bardzo ciekawie.
Musicie spełnić te dwa warunki.
Dokładnie. A teraz szczerze to ja nie wiem, czy chciałbym wyglądać jak Quebonafide.
Będziesz. Będziesz po prostu.
Myślisz? Okaże się.
Tylko zacznij, zacznij rapować i będzie spoko.
Znaczy, wiesz, akurat o rap jeśli chodzi, to ja nie potrafię pisać tekstów, ale bardziej...
To my ci napiszemy.
<laughs> To będzie film specjalny. Dawajcie panowie, bo już nie mogę wytrzymać, no.
Dobra.
A gdzie się patrzeć?
Ogólnie to mamy dwie kamery, więc jeśli będziemy patrzeć na którąkolwiek, w którąkolwiek inną stronę, to od razu przepraszamy, ale słuchajcie.
Wybaczcie nam. <laughs> Raz tu, raz tam, tak?
Tak, tu są dwie kamery, więc musicie jakoś to po prostu znieść. To jest moje, ja od razu mówię. Trzy opakowania.
Te są raz, dwa, trzy.
Nasze są tu.
Tutaj pięć, czyli w sumie sto. Każdy po dwadzieścia.
Pięć.
Ja mam trzy opakowania i od razu mówię, że na start biorę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O, śmietankowe przygotowałem sobie. To jest moje.
Dobra.
dwadzieścia razy trzy. Mamy sześćdziesiąt McNuggetsów i dla mnie to jest po prostu... Ej, szczerze, ci panowie w ogóle jakoś nie różnią się, powiedzmy, formą ode mnie. Więc nie wyobrażam sobie kompletnie, że miałbym w siebie wrzucić sto McNuggetsów.
<laughs> Dasz radę.
Dobra, jedzmy to.
<laughs> Dobra.
Sosik musztardowy wjeżdża od razu.
To zaczynamy, tak?
Tak.
Zaczynamy.
Pierwszy nakiecik.
Powodzenia. Bo chyba to trzeba, to
Powodzonka.
Powodzenia również.
chyba trzeba powiedzieć, nie? W takim momencie. Ale jak to robicie? Macie jakiś, jakiś konkretny styl na to, czy jak to wygląda?
Brak stylu.
Mhm. Znaczy trzeba gryźć, połykać.
Ogólnie... <laughs> Ja ogólnie połykam tylko.
A ty jaki masz?
No, podobno lepiej.
Podobno... Podobno lepiej i szybciej. Ogólnie przed tym nagraniem ostatni raz jadłem o dziesiątej. Mamy teraz którą?
osiemnasta trzydzieści.
Mhm.
I teraz nie wiem, czy to jest jakby na moją korzyść, czy nie, bo podobno jak się nie je długo, to się żołądek kurczy.
Trzeba coś małego zarzucić.
Tak?
Jakiegoś nuggetsa małego rano i...
Kilka frytek przed.
Coś czuję, że jak lubię nuggetsy, tak po tym nagraniu chyba to się zmieni.
U każdego. <laughs> Każdy zmieni zdanie.
No. Nie no, sprawa jest taka, że oni ostatnio pobili rekord Pizza Hut i zjedliście ile?
osiemdziesiąt dwa na dwa, czyli po czterdzieści jeden.
Czyli po czterdzieści jeden, no.
czterdzieści jeden kawałków pizzy na festiwalu pizzy.
Bez brzegów, bo tak jest liczone oficjalnie.
Czyli czterdzieści jeden kawałków pizzy na głowę.
Tak jest.
Ja kiedyś jadłem całą pizzę i to jest sześć kawałków. Nie wiem, czy się mogę tym chwalić, czy nie.
Mm, jasne.
No.
No, no, no.
Myślę, że wiele osób komentujących osiągało podobne wyniki, ale mówią, że my jesteśmy słabi, więc...
<laughs>
Oni jedzą po sto normalnie, ale, ale nie przed kamerą.
Ale nigdy nie nagrali. <laughs> Ale tempo dobre masz.
Tak?
Widzę, no.
Nie szybko jem, bo wrzucam całe i gryzę.
No widzę, właśnie, właśnie widzę.
A ile zjadłeś już?
No zobacz.
On zje więcej niż my.
Serio? To jest jedno pierwsze opakowanie?
No.
No co ty gadasz?
No ja nie wiem szybko.
A ty co, już drugie?
Nie no pierwsze, ale ja kończę.
Nie, nie liczymy czasu, spokojnie. Nie robimy na czas.
Ale ja tak ogólnie jem.
Ale impreza niedługo, więc się śpieszymy.
No.
Pierwsze pudełko. Au.
Patrz, na razie trzymam tempo. Czego skończyłem? Weź tam jak możesz.
Drugie, jego.
Czyli czasowo jest okej.
<laughs> Tak.
Gorzej, wydaje mi się, że będzie gorzej z wydolnością za chwilę.
Panowie, trzeba się delektować. Póki można.
<laughs> Ale pamiętaj, że pierwsze pudełko będzie smakowało najlepiej.
Daleko.
Każde kolejne
Coraz gorzej?
coraz gorzej, a ostatnie będziesz wciskał na siłę. Różne techniki mamy tutaj. Woda, cola i, i jakiś shit.
I freeway. Ne. Czekaj, co ja bym sobie teraz wziął?
Najlepszy.
Śmietanowy był dobry, ale... Wjeżdża musztarda teraz. Ja mam kolegę ogólnie. <clears throat>
My też mamy kolegów.
Tak, mamy.
Jezu, sorry, chciałem się pochwalić po prostu. A coś ćwiczycie?
Piłkę gram.
Aha. No to się pali przy piłce, nie?
No, znaczy nie powinno się, bo niezdrowe palenie.
Czasami biegamy do K F C.
Szkodzi płucom.
Czasami biegamy do K F C, do McDonalda, więc to też chyba się liczy.
To dobijamy do czterdziestu, tak?
Powinniśmy jeszcze policzyć kalorie z tych sosów, bo na pewno też nie są zdrowe.
Będziesz musiał dużo wytańczyć dzisiaj.
Jakoś to, jakoś to chyba te przeliczymy.
Tak tańczyć, żeby spalić całe żarcie w jeden wieczór.
O stary.
<laughs>
To musiałbyś chyba tańczyć do następnej soboty.
Kankana przez całą noc.
No kończę drugie pudełko, jest fajnie. Skończyłeś drugie już?
Ty też?
No.
O, coś czuję, że
Będziesz musiał chyba znaleźć partnera nowego do, do, na, na kanale.
koszulkę już masz.
Formę zaraz sprawdzimy.
Życie bywa niesprawiedliwe. Jedno potknięcie, bo wolniej jem i od razu chcą mnie wyrzucić z kanału.
Dobra, to już cię tu nie ma. No i patrz, nie ma go.
Przywróćcie mnie.
Jak ty zrobiłeś?
Nie wiem, to od, od tych stripsów chyba. Znaczy od tych, od tych nuggetsów chyba. Dobra.
Nie dość, że youtuber, to do tego jeszcze Copperfield. Już czuję, że powoli nie domagam.
Tak?
Aha.
Dobra. Dobra.
Czarodzieje z Waverly Place. Powoli czuję chyba, że zaczyna mi, mi wracać. Nie, nie, nie mówię, że się zżygam, nie, ale spokojnie.
Musisz dobrze wycelować.
Ej, no. Akurat jednego tak.
A ty tylko FIFA grasz u siebie?
W sumie różnie, no.
P S A też.
Nie no, FIFA. Czasem, czasem jakieś...
Czasami w P S A zagram. pięćdziesiąt.
Masz pięćdziesiąt już?
No.
A ty? Masz sześćdziesiąt prawie.
No.
Czyli już pobiliście ten film z Polski. Ogólnie po pięćdziesiąt sztuk to wydaje mi się, że to jest taki szacun już, nie? No w sumie ja jestem z siebie zadowolony. Jestem ulany, tak jak myślałem. <laughs> No ale zobaczymy, jak to barbecue. Fuj!
Mówiłem.
Smakuje jak jakaś stara kiełbasa. Od jutra tylko sałata.
Woda, sałata i ryba.
Od jutra jestem fitboyem. Ogólnie tak wygląda pudełko po nuggetsach.
Sam tłuszcz na dnie.
Ono prześwituje normalnie tłuszczem.
Tuż.
To wszystko to tłuszcz, który ociekł.
Ja sobie usta wytarłem i zobaczcie, ile tego.
<laughs> Jest takie gęste. Dobra, moi drodzy, oficjalnie skończyłem na pięćdziesięciu sześciu McNuggetsach. Tu jest sześćdziesiąt jeden, tak?
sześćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt pięć?
pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć, czyli mamy sto jedenaście plus sto plus sześćdziesiąt dwa, to mamy w tym momencie sto siedemdziesiąt dwie sztuki zjedzone na ten moment. O, shit. Zobaczcie, z jakim on to smakiem zjada. Pokaż jak.
Ty mu jakieś...
Z...
Jest dobrze już teraz.
Nie jest.
Nie. <laughs>
Pamiętaj. Jesteś zwycięzcą.
Póki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
No to jeszcze walczę. Jeszcze trzy walki przede mną.
<laughs>
Ta woda nie ma cukru w ogóle, czyli, czyli nie kupujcie tego.
No. Bzzz. Za mamusię.
Kupy tak.
Zobaczcie, jak wygląda człowiek po zjedzeniu takiej ilości McNuggetsów. Halo. What the fuck? Ej?
Chyba trzeba kończyć tą zabawę, bo już moc uszła z nas wszystkich.
Jak wyszła?
<laughs> O, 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 o.
Jak to, jak to wyszła moc? Przecież mamy moc jeszcze.
Zje- jeszcze jednego dawaj. Dawaj, ostatni! Ostatni! Dawaj, musisz. Ostatniego. Podsumowując, moi drodzy, dwieście McNuggetsów na trzy osoby. Nie wiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o Polskę, ale możecie napisać w komentarzu, bo z tych filmów, które wyświetliły się jako, powiedzmy, jedne z pierwszych, widzieliśmy, że jedli sto sztuk na dwie osoby, więc to jest pięćdziesiąt sztuk na głowę, więc u nas to wygląda naprawdę niesamowicie. Ja zjadłem oficjalnie pięćdziesiąt pięć. Reszta to jest po prostu zasługa chłopaków, także ja tutaj mogę powiedzieć jedynie tyle, że to było naprawdę najcięższe wyzwanie, jakie robiłem, związane z jedzeniem. I przypominam o naszym wyzwaniu, które mamy też dla was. Jeśli pod tym materiałem uda wam się przekroczyć dziesięć tysięcy polubień, po pierwsze nagrywamy kolejną część, a po drugie, jeśli wbijecie u nich sześć tysięcy subskrypcji na kanale, to wtedy oni golą się na łyso, a ja farbuję włosy na różowo. Czyli jeszcze raz, dziesięć tysięcy polubień pod tym filmem, sześć tysięcy subskrypcji
Na pełną gębą.
i mamy kolejny challenge związany z jedzeniem, a poza tym włosy różowe. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Dziękóweczka, siemaneczko.
Trzymajcie się. Elo.